Witam wszystkich cieplutko. Dzisiaj film o dwóch nowych roślinach. Yy, wczorajszy zakup Waszyngtonia filifera. Taki już pieniek. Mamy etykietę. Yy, zielone ogonki liściowe. Bardzo dużo nitek, dlatego też nazywana jest czasem nitkowaną. Dużo mniej yy, tych nitek ma właśnie robusta. Nie będę teraz jeszcze jej przesadzał, ale korzenie wystają, widać białe, także powinno być wszystko ok. Yy, nie zdecyduję się na grunt, tylko na przesadzenie do większej donicy, większej kastry. No i zastąpi tutaj w tym zakątku palmowym tego oto daktyla, no który najwidoczniej nie przeżył zimy. Było wszystko w porządku do stycznia, no i później yy, napadało dużo śniegu. Tutaj stał namiot, bardzo dużo śniegu napadało. Yy, no i po prostu dach namiotu nie wytrzymał, zawalił się. Było wtedy minus dwanaście całą noc. Najwidoczniej wtedy daktylowiec już ucierpiał. No i wszystko było jeszcze w miarę zielone, tak do marca, do początku kwietnia. Miałem jeszcze nadzieję, że coś może odbije. No ale zimna wiosna, bardzo zimna wiosna. Jak widzicie, zaraz spróbujemy. No coś wystaje jeszcze tutaj zielonego, ale to już chyba nie ma nadziei. No, no na pewno już nie ma nadziei. Wszystko zgnite właśnie troszeczkę. O, tutaj zielonego wystawało i myślałem, że jeszcze może coś z tego będzie. No, jak, jak sami widzicie, cały środek wyciągnięty. To już jest trup. W to miejsce mm, trafi filifera, Waszyngtonia filifera w donicy. Do tego zakątka, do tej rabaty palmowej. Trachycarpus bardzo ładnie. No co więcej mogę powiedzieć. Ładna roślina, zdrowa, nowy liść w drodze. No i druga roślinka to jest agawa amerykańska. Właśnie wczoraj przywiózł mi kolega, znajomy Darek, mój widz z kanału.
W zamian za kilka bananków, których nie miał. No zobaczymy, jak u mnie będzie sobie rosła. Nie miałem jeszcze takiej agawy. Trafi gdzieś tutaj koło tych palemek, gdzieś tam może z tyłu. Tak się prezentuje w całości Waszyngtonia. No a trachykarpusy bardzo ładnie, liść za liściem. Troszeczkę ta wichura uszkodziła tego młodego, wiadomo, delikatniejszy, ale już jest wszystko ok, w porządku. Hmm, chyba cztery albo pięć liści już w tym roku. Przejdziemy jeszcze tutaj do, yy, do rostraty. Wszystko co zielone, wszystko co zielone wypuszczone w tym roku. No i trachykarpus zakupiony w tamtym roku z marketu. Też bardzo ładnie. Pozdrawiam wszystkich cieplutko. Życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.